9 grudnia w Galerii Akademickiej Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej odbył się wernisaż kolejnej wystawy, tym razem prezentującej twórczość profesor doktor habilitowanej Elżbiety Kuraj. Wystawa zatytułowana Rytmy i dźwięki to okazja do spotkania z malarstwem wyrażonym w formach abstrakcyjnych, inspirowanym muzyką.
Muzyka jest dla mnie takim elementem nieodzownym w twórczości. Muzyka mi towarzyszy przy malowaniu i muzyka też jest taką przestrzenią, w której odnajduję skupienie, która przenosi mnie z tej rzeczywistości codziennej w takie rejony zadumy, skupienia, skoncentrowania się na jakimś wybranym temacie, problemie, który akurat mnie nurtuje, który opracowuję.
Profesor Elżbieta Kuraj jest absolwentką Katowickiego Wydziału Grafiki Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Od 1999 roku pracuje w Instytucie Sztuki Wydziału Artystycznego w Cieszynie Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, gdzie pełni obecnie funkcję wicedyrektora Instytutu Sztuki do spraw artystyczno-naukowych. Profesor Kuraj zrealizowała już 51 indywidualnych wystaw malarstwa, brała udział w około 200 wystawach zbiorowych i konkursach w kraju i za granicą. Za swoje prace otrzymała 21 nagród. Wtorkowy wernisaż w Galerii Akademickiej zgromadził wielu wybitnych przedstawicieli bielskiego świata sztuki. Obecni byli m.in. wybitni twórcy, profesorowie Janusz Karbowniczek i Michał Kliś oraz dyrektor Bielskiej Galerii BWA Agata Smalcerz. O wysoki poziom artystyczny wystaw prezentowanych w Galerii Akademickiej ATH niestrudzenie dba jej kurator, profesor ATH, doktor habilitowany Ernest Zawada, artysta malarz, performer od lat związany z Bielską Akademią.
Wybór jest zawsze trudny, ale w tym przypadku tak nie było, ponieważ pani profesor maluje znakomicie i to jest osoba, która pomimo swojej skromności maluje dźwiękiem, czyli maluje coś, co dźwięczy, coś, co jest po prostu poezją koloru. Bardzo trudno jest znaleźć na polskiej scenie malarskiej osobę, która ma tak wielkie wyczucie i dar, umiejętność zestawiania barw, które tworzą harmonię. Ta harmonia jest nam wszystkim potrzebna, w związku z tym obecność prac w galerii właśnie jest takim dotknięciem harmonii, spotkaniem z harmonią, pięknem, które jest z jednej strony wizualne, ale z drugiej strony właśnie jest dźwiękiem.
Tym, co wyróżnia malarstwo Elżbiety Kuraj, jest jego bogata warstwa kolorystyczna, pokazująca poszukiwania artystki w kreowaniu przestrzeni obrazu za pomocą koloru i światła.
Kolor jest tutaj elementem, który mnie od wielu, od wielu lat interesuje i pogłębiam te moje takie, bym powiedziała, nawet badania funkcjonowania, zachowania się koloru w różnych takich zderzeniach wewnątrz jednej płaszczyzny nakładanych i za pomocą suchego pigmentu, gdzie udaje mi się osiągnąć taki aksamitny charakter plamy o głębokiej barwie, również elementy pruszone, gdzie one się srebrzą, gdzie kładą się bardzo cieniutką warstwą, taką jakby czasem laserunkową. No i przeróżne efekty osiągane za pomocą prostych narzędzi. Właściwie to są moje proste zabiegi, natomiast okazuje się, że to wchodzenie w głąb materii, wchodzenie w głąb tych relacji koloru i badanie ich jest no, ciągle, ciągle taką przestrzenią do odkrywania.
Wernisażowi wystawy profesor Elżbiety Kuraj towarzyszyła wystawa fotograficzna młodych twórców, studentów skupionych w kółku fotograficznym działającym na Akademii Techniczno-Humanistycznej, którego opiekunem jest nie kto inny jak również profesor Ernest Zawada.
Każdy ma już jakby swoją dziedzinę, w której czuje się najlepiej, ale zdjęcia na wystawę wybieramy właśnie razem z profesorem pod kątem jednego tematu i zawsze wychodzi z tego jakaś spójność.
Korelacja wzajemna tych prac jest widoczna i myślę, że jest to dla naszych studentów też duża nobilitacja. Mają możliwość po prostu zobaczyć, skonfrontować się ze sztuką wielkiego formatu, a z drugiej strony myślę, że będzie to też motywacja do tego, żeby mogli dalej tworzyć, dalej się rozwijać.
Dla większości jest to debiut. Właśnie jestem bardzo dumna z tego, co udało się nam osiągnąć w ciągu tego roku i jakby kulminacją tego jest ta wystawa. I wszyscy są zaszczyceni, że mogą obok tak znamienitej osoby pokazywać swoje prace i myślę, że zapamiętamy to na długo jako taka pierwsza wystawa wspólna.
Galeria Akademicka ath powstała w styczniu 2012 roku z inicjatywy rektora Akademii Techniczno-Humanistycznej profesora Ryszarda Barcika. Nowa galeria z siedzibą w budynku L na terenie głównego kampusu jest kontynuacją działalności wcześniejszej galerii 320, której kustoszem był Franciszek Dzida, twórca kina amatorskiego. Nowa galeria rozpoczęła swą działalność wernisażem wystawy malarstwa profesora Jarosława Modzelewskiego. Do tej pory swoje prace prezentowali tu m.in. profesor Eugeniusz Delekta, profesor Stanisław Rodziński oraz artyści związani z nurtem malarstwa geometrycznego. Prezentowali się tu także artyści zagraniczni Marek Sibiński oraz Paweł Albert z Wydziału Artystycznego Uniwersytetu Ostrawskiego w Ostrawie. To właśnie Uniwersytet w Ostrawie jest czeskim partnerem w projektach unijnych realizowanych przez galerię.